Halo?
Cześć, wolna jesteś?
No tak.
Mhm. C- Cena sto złotych, co tam oferujesz? Bo nie, nie jestem w stanie sprawdzić na telefonie.
Yy, co oferuję? No wiadomo, no, pocałunki, pieszczoty, masaż, seks w zabezpieczeniu, francuski bez. Ilość zbliżeń jest nieograniczona.
Mhm. Czyli normalnie można sobie tam działać trochę.
Można działać, tak.
Mhm. <laughs> No ja tak nazywam.
<laughs> Jak nas fantazja poniesie. <laughs>
Tak? A myślisz, że nas poniesie?
No myślę, że tak.
Godzina to przymało będzie, chyba dwie. Słyszę po głosie, że i nudzisz się, to chyba z dwie, ale do dwudziestej drugiej pracujesz. To co, przedłużymy trochę?
No pewnie.
Dobra, powiedz mi, czy było dzisiaj dużo ludzi?
Nie, nie, bo wiesz co, ja mnie nawet nie było tutaj cały czas, także
Czyli się nudzisz i trzeba do ciebie wlecieć.
no trzeba, tak.
Dobra, to ja bym był za piętnaście minut. Ja pod Arkadią mieszkam, to daleko mam?
Gdzie mieszkasz?
Arkadia, galeria pod Arkadią w apartamencie.
A, to blisko masz, blisko.
No, na Żoliborzu, no.
Ty już byłeś u mnie? Byłeś?
Czy byłem u ciebie?
No.
Nie, jeszcze nie. Na Żoliborzu mieszkam, a ty?
Aha, nie, ja tutaj na Woli, ulica Bandery cztery, przy Obozowej, Okopowa, to te kierunki.
Szampana wezmę, napijemy się, czy coś innego? Co pijesz?
No może być, co uważasz?
Nie, no co chcesz, naprawdę, wiesz? Jak wolisz coś innego, to może być coś innego, nie?
No nie, co uważasz? Ja tam, wiesz.
Bo wódki nie będę zabierał jak do jakiegoś chłopa, nie? Bo to z chłopakami się wódkę pije.
<laughs> Nie, wódki nie.
To drugi raz będę z takich usług korzystać dopiero, powiedz mi, masz czterdzieści lat, tak?
No. Tak, tak.
A wiesz, ile ja mam?
Ile?
dwadzieścia pięć. To nie za mało?
No to super. Nie, no absolutnie, fajnie właśnie.
Ale co, poskaczesz po kutasie trochę?
Najlepiej.
Czy trzeba będzie tobą tam trochę kierować?
Nie, no to jak nas fantazja poniesie.
To pełna energii jesteś dzisiaj, jednym słowem.
Tak jest, jedna, jestem pełna energii.
Dobra, nie będę cię więcej zanudzał. Zapytam jeszcze o ten, y, jakieś fetysze.
A jakie lubisz?
Yy, no wstydzę się ci powiedzieć trochę.
No nie wstydź się, no co, dorośli jesteśmy.
W cycki lubię pakować kobitkę.
No dobrze.
No i dobra, no i wszystko fajnie. To jaki adres jest?
Mm. Bandery cztery.
Dobra, to o dwudziestej pierwszej będę.
Dobrze, to zapraszam.
Delikatnie po, no dobra, dzięki. Ty pisze stopy, łokieć w dupę, bikini.